Last night was a little rough. I felt like John Candy and Great Outdoors, where the bats like pass their heads 'cause you can hear them.
Noc była dość niespokojna. Nietoperze śmigały nam nad głowami, ale w końcu przywykliśmy do ich obecności.
At first it started out a little rocky, but we got we got used to it.
Apparently bats also call this place home.
Jaskinia jest domem dla nietoperzy, które zjadły większość robaków, które nas niepokoiły.
They didn't mess with us. I like to think they handled a lot of the bugs for us.
So today, what do you wanna do first?
Od czego zaczynamy?
Well, I think we need to start that fire.
Od rozpalenia ognia.
Last night, we lost our fire. All right, so we need to get this
Here. Oh, God.
W nocy zgasł,
Yeah.
fire started again.
dlatego trzeba go rozniecić na nowo.
All right. Ready?
Yeah, it'll never be.
All right, here we go. Right there, right there. There you go.
It's dying.
O proszę.
Oh. The fire out here is more frustrating than I've ever had it in any part of my life.
Nigdy wcześniej rozpalanie ognia mnie tak nie irytowało.
All right, back to the drawing board.
Wracamy do punktu wyjścia.
Everything's so wet. We've tried splitting wood.
Podpałka była wilgotna.
We've tried looking for drier wood, higher wood.
Szukaliśmy więc suchego drewna.
What do we see up? No, that's rotten.
Rozszczepialiśmy to, które mieliśmy.
All these trees that are fallen, they're all soaking wet.
Ale na próżno. Zwalone drzewa są wilgotne jak gąbka.
They're like sponges.
So I'm gonna go ahead and break apart. I mean, I know they're really thin and small, but they snap, so that lets me know that they're dry.
Gałązki łamią się w ręku. To znaczy, że są suche.
Sometimes if you can't find a solution, you just gotta make one.
Czasami trzeba wymyśleć coś niecodziennego.
You got it, good job.
Dobra robota.
Hey, that tinder bundle came in handy.
Podpałka się przydała.
We have shelter, water, fire, which means now we can explore the area.
Mamy schronienie, wodę, ogień, więc możemy zbadać okolice.
Yeah, that was gross. I just felt something go down my butt crack.
Coś mi właśnie wpełzło do tyłka.
It's probably just sweat.
A może to kropelka potu?
I don't think so.
Nie sądzę.
I would like to make a little spear.
Chcę zrobić sobie włócznie, żeby móc upolować coś do jedzenia.
Sure.
Looking for anything to just stab and kill and eat.
It'd be nice to be able to get a, some sort of mammal or a bird.
Byłoby dobrze, gdybyśmy złapali jakiegoś ssaka lub ptaka.
So that's the plan for today.
To nasz plan na dziś.
Let's see if we can't score a snack for tonight.
Mam nadzieję, że będziemy mieli kolację.
Snakes are can be in trees, trying to get birds, bird nests.
Musimy uważać, bo na gniazda polują też węże. Może znajdziemy coś pod kamieniem.
Some may be out in the sun to sun themselves. We'll see if we can't see anything under this rock.
Oh, no, no movement.
Nic się nie rusza.
Back at home, running the group fitness classes, I have a very strict regimen of like high protein all the time, every day, trying to fuel my body.
Kiedy prowadzę zajęcia, spożywam dużo białka. Dlatego tak ważne było dla mnie znalezienie źródła pożywienia.
And so that's why finding a good source of food is so important to me. Anything going on?
Masz coś?
Nope, I'm not seeing nothing.
Nie, niczego nie widzę.
Okay.
Hey, check it out.
Spójrz, to kaktus.
That's a cactus.
Oh, it is.
Jadłeś?
I've never had it. Have you had it?
Bo ja nie.
Nope.
Well, we can grill it.
So, yep, exactly.
Przekonamy się, czy nam smakuje.
We'll see if we like it.
We'll see how it goes. That'll be our first meal.
Nasz pierwszy posiłek.
I'm pretty excited and happy.
Nie jedliśmy od jakiegoś czasu, więc mamy mniej energii.
We haven't had like a really big food source yet, so energy is not the same.
Chwila prawdy.
So,
Moment of truth.
mm-hmm. Hmm. It's like a cucumber.
Smakuje jak ogórek.
Not bad, not good.
Nie jest zły, ale też nie jest smaczny.
Yeah, definitely bland.
Mdły.
All right. A little bit of a bitter taste, but it's edible.
Gorzkawy, ale da się zjeść.
It's thunder.
Grzmi.
I don't know. Oh, come on.
Zabieramy to.
Woo! All right, do we wanna move this? I'll grab the wood. Oh, this rain is cold though.
Deszcz jest zimny.
Woo!
Zaskoczył nas.
That rain came out of nowhere. Hopefully with this being closer to the entrance, it won't um, smoke us out.
Przenieśliśmy ognisko do wejścia. Mamy nadzieję, że nie zadymi jaskini.
Want to see what we're dealing with? Take a look at the water that comes out.
Słyszysz? Woda spływa do jaskini, więc mam nadzieję, że nas nie zaleje. To trochę niepokojące.
It's raining in the cave too. All the way down. Hopefully it doesn't wash us out of our shelter. It's a bit scary.
Trochę się martwię.
It might get messy tonight.
Yeah.
Wind blows and all this rain is gonna get
Wiatr i deszcz sprawiły, że zrobiło się zimno.
That is correct.
Masz rację.
damn fire went out.
Cholera, ogień zgasł. Ale zimno. Jest chłodniej niż poprzednio. Ale ziąb. Nie wytrzymam. Do bani. Twoja ulubiona pora dnia. Dobrze, że tu jesteśmy.
Last night was cold.
Zmarzliśmy w nocy.
Yeah, last night was brutal.
All of our wood got wet and our fire went out.
Nie było łatwo. Nasz opał przemókł, ognisko zgasło.
So I was really nervous.
I was worried about the rain last night.
Więc bardzo się denerwowałam. Nie mogliśmy zasnąć, nie wiedzieliśmy, czy jaskinia nie zostanie zalana.
Nowhere dry to lay down, nowhere dry to sleep. And we don't know if our cave is gonna flood. It's important for us to be safe.
Musimy dbać o nasze bezpieczeństwo.
I don't foresee it getting much better.
Powinniśmy się przenieść.
We may need to move.
Nie ma co zwlekać.
I think if we wait any longer, it would it would be Counterproductive. Like it would
I think so
Masz
really hurt us.
too.
rację.
You know, it doesn't have a whole lot of food options here.
Tutaj trudno o pożywienie.
Okay, so let's look at the map.
Spójrzmy na mapę.
If this is our insertion, right?
Tam wylądowaliśmy, a tu jesteśmy.
This is where we ended up. This is extraction.
Tutaj zaznaczona jest cenote.
It looks like the cenote there.
Yeah.
And at the size of that cenote, there'll be more things around.
Wokół niej powinno być więcej opcji dla nas. Pięć kilometrów dalej na północ znajduje się cenote, naturalny lej w wapieniu wypełniony wodą. Jednak mogą go zamieszkiwać jadowite mokasyny błotne, kajmany i krokodyle amerykańskie. To drapieżniki o potężnych szczękach.
But if you figure we did, what, a few miles just to get here, it's
Czeka nas podobna droga co poprzednio.
Yeah.
gonna be a few miles to get there.
To get there, I know. I know going to the next spot is a risk, but we can't stay here.
Przenosiny są ryzykowne. Ale nie możemy tutaj zostać.
I'll work on some shoes.
Cool.
Przygotuję jakieś obuwie.
I have never made shoes, but I'm determined to make these shoes.
Nigdy tego nie robiłam, ale postanowiłam, że muszę.
<laughs> Have you worked with this henequen plant before?
Miałeś do czynienia z agawą?
The Henequen plant?
Nie.
Yeah.
No, no, I, I can't say I have.
Oh man, I've been practicing with it and I'm very excited about that.
Ja trochę. I bardzo się cieszę, bo można z niej pozyskać
The fibers we
Oh, awesome.
przydatne łyko.
can get from inside of that, freaking fantastic.
Oh, sure, for sure. Yeah, making cordage.
Yes.
Yeah.
I just cut these henequen plants into strips and then bend them.
Pocięłam liście na paski, z których można zrobić osłonę dla stóp.
You can hear that snap, and it literally makes it pliable.
I am super appreciative of you making shoes.
Oglądałem wszystkie odcinki serialu.
I've watched every episode of Naked and Afraid.
I nie było sytuacji, gdy para opuściła schronienie, by szukać innego.
I don't recall seeing a fan challenge where they left their location to go to another one.
Musimy być szaleni.
Man, we gotta be crazy doing this.
Oh yeah. I'm nervous. I cannot lie.
Boję się tego ryzyka, bo dotarcie tu kosztowało nas wiele sił, a mieliśmy ich wtedy pod dostatkiem.
It took us a while just to get here, and that was when we were fresh. Our energy was up. I'll take the tot. You have the fire starter
I do.
Weź krzesiwo i kołczan.
and bow and arrow. So I'm nervous. I, I can't deny that at all.
Nie ukrywam, że się denerwuję.
Ready to rock and roll?
Dajmy czadu. W drogę.
Rock it.
All right, here we go.